W czasach, kiedy rozpoczynał się proces tworzenia ośrodków osadniczych i kolejnego łączenia ich w średniowieczną gdańską aglomerację, w okolicy, która stać miała się z czasem Dolnym Miastem, znajdowała się zachodnia część sporego jeziora. Jezioro to, jeśli wierzyć rekonstrukcjom, u początków XIV wieku rozlewało się licznymi odnogami na całym obszarze między Motławą a Wisłą, na południu sięgając Wocław i Wróblewa. Był to stosunkowo płytki zbiornik wodny, będący zapewne pozostałością morskiej zatoki, przekształcanej stopniowo przez rzeczne nanosy w dzisiejsze Żuławy. Z jeziora tego wypływał ciek wodny, mimo niewielkich rozmiarów zasługujący na miano rzeki, który krótkim i niezbyt szerokim korytem położonym na wschód od późniejszej wyspy Spichrzów biegł ku północy, by łączyć swe wody z Motławą na wysokości miejsca, gdzie z czasem stanąć miał Wielki Żuraw. Jego przebieg był zatem bardzo zbliżony lub zgoła identyczny z dzisiejszą Nową Motławą. Rzeka ta określana była w źródłach jako Bręsa lub Berzine, w czym upatruje się zniekształconego zapisu słowiańskiej nazwy Brzęsa.